Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj zajrzymy do pudełka firmy Trumpeter Kawanishi Type 97, japoński wodnosamolot, skala 1:144. Model wydany w 2003 roku. Tutaj mamy informację o tym, że 49 części, 28 cm rozpiętość skrzydeł, długość to jest 18 cm. Pudełko niezbyt duże, no wiadomo, skala 1 do 144. W środku znajdziemy instrukcję składania. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery ramki. Wszystko w miarę chyba ładnie i czytelnie. Ja kupiłem ten model po to, żeby móc testować kalkomanię na nim, bo ma duże skrzydła po prostu i 4 silniki, także całkiem, całkiem. Więc tak, czarno-biała, zwykły papier, do tego mamy właśnie kalkomanię. Kalkomanie wyglądają tak, są zapakowane w hermetyczny woreczek, to też bardzo dobrze rokuje z tego względu, że nie dostawało się tam powietrze. Więc nie pożółkły z czasem, bo to prawie 20 lat już od wydania. Nie wiem akurat, kiedy to zostało wyprodukowane, ale tak mi się wydaje, bo karton już troszeczkę jest pożółknięty. Tak, oczywiście nożyczki muszę mieć jakieś lepsze, żeby zobaczyć, co jest tutaj w środku. Ok. Tadam. Więc mamy, zaczniemy od tutaj przezroczystych elementów. Zauważcie, że one są całkiem fajnie odlane, jak na skalę 1 do 144. Jest ok. Przydałyby się jeszcze maski do malowania, gdybyśmy chcieli robić ten model. Ja chyba nie będę go robił, znaczy w sensie takim, że nie będę go składać jako, tutaj jest taka. Nie będę go składać, tylko po prostu będzie to model testowy. Mamy podkładkę, znaczy podkładkę, taki stojak umożliwiający postawienie go gdzieś tam na biurku, bo wiadomo, wodno samolot. I zaczniemy teraz szare ramki, zobaczcie, są fajne linie podziałowe. O to chodziło, jest tego <laughs> dosyć dużo. Cena też bardzo atrakcyjna tego modelu, 20 chyba 8 czy 7 zł. Z rabatem wychodzi tam 25. Rabat, pamiętajcie, jeżeli chcecie robić zakupy w myhobby.pl, to hasło Rafhart trzeba wpisać na koniec. Nie wiem, jak długo jeszcze ten kupon będzie obowiązywał, ale na razie jest, więc można się cieszyć tańszymi zakupami, chociaż te 6% Cudów nie czyni, ale zawsze coś. I to wchodzi na wszystkie przedmioty, czyli obojętnie co tam kupicie, to będzie 6%. Dobra, słuchajcie. Ostro gdzieś mi ucieka, a przy okazji jeszcze tutaj słyszę wiercenie. Dobra. Spróbuję to troszeczkę oddalić. Ok. Nie wygląda to źle. Nie widzę nadlewek. Linie podziałowe są w miarę dobrze zrobione, więc dobrze to prorokuje na przyszłość. Silniki. Słuchajcie, no jak dla mnie bardzo ładny samolot. Czy wodno samolot. I tyle miejsca na testowanie kalkomanii. Znaczy powiem Wam, że za 27 zł nie ma się tutaj co spodziewać jakiejś totalnej rewelacji, ale jako samolot dla początkującego, jakiś taki przerywnik na szybko, żeby coś złożyć, to jak najbardziej tak. Tutaj mamy też jakąś informację. Trump monochromo. Co to jest? To nie mam pojęcia. Czy tutaj jakieś informacje cenne będą? Nie, jakieś numery są tylko. Dobra. Wnętrze wygląda tak. Tutaj nie ma co za dużo wymagać, ale jak za cenę, którą zapłaciłem, to nie jest źle. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.